Siemka, witajcie w trzecim poradniku do gry Shakes and Fidget albo S F Game, tak. Mm, W trzecim poradniku zajmiemy się trzecią zakładką, mianowicie wartą. Warta jest równie krótka jak arena, nawet nie wiem, czy będzie trwała minutę. A dobrze, co włączamy? Pierwsze co klikamy, mamy takie praca. Mm. Możemy tu pracować jedną godzinę za siedem złota i dziewięćdziesiąt srebra i pokazuje nam, kiedy się skończy, czyli o dziewiętnastej siedem. Jak za dwie godziny, to za dwie godziny trzy, jak za dziesięć. A. Y, teraz mam tutaj dlatego tyle dużo złota, a mam jedenasty level, dlatego że jest y, Weekend Force. Boom, y, boom, jak to było? Nie wiem, mm, jakoś y, Weekend Force, ja mówię na to Weekend Force, Weekend Kasy, no. Tylko dlatego, jakby nie było, myślę, że byłoby za jedną godzinę, nie wiem, mm, trzy albo cztery sztuki złota. Albo, albo nawet dwie. No i jak damy na przykład, pracujemy na godzinę, to to będzie nam szło godzinę. Jak godzina minie, to będziemy mieli, mm, no to nam po prostu złoto dojdzie na nasze konto. Jak dwie godziny, no to wiadomo, że więcej, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No ja dzisiaj już skończyłam na tym awant twórczość, na tym koncie. Ustawię na dziesięć godzin, no. Jak chcemy, w każdej chwili możemy przerwać i kochani, dziękuję wam. Ten poradnik równie był krótki, ponieważ tylko warta to była. Ale myślę, że i tak wam wytłumaczył może, w c-, do czego służy praca. Chociaż to jest najłatwiejsze do ogarnięcia. Jako pierwsze to by się ogarnęło, ale nieważne. Dzięki, cześć, trzymajcie się. Na razie. Aha. Y, jeszcze możecie napisać w komentarzach, czy wolicie mm, te poradniki z muzyczką, czy bez. Bo mi ogólnie jak, muzy-, jak wam muzyczkę puszczę, to jakoś lepiej się chyba słucha według mnie. Nie, może wam to przeszkadza. Nie wiem, to napiszcie. No, to byłoby na tyle. Cześć, dzięki, na razie.